Do drugiego sposobu będziemy potrzebować holder, kolor podkładowy biały. Ja akurat wybrałam Indigo X White. Wybrane kolory, top matowy oraz top no wipe. Oczywiście również gąbeczki. Pierwszy etap zaczynamy od pomalowania tipsa białym kolorem. Tipsa wkładamy do lampy na 60 sekund. Następnie malujemy topem matowym i wkładamy do lampy na 60 sekund. Wybrane kolory również nakładam na podkładkę. Gąbeczkę czyszczę oraz blenduję kolorki już na podkładce i nakładam na umalowanego wcześniej tipsa. Od góry do dołu, w prawo, w lewo i wkładam do lampy na 30 sekund. W przeciwieństwie do pierwszej metody nakładamy kolory za każdym razem na podkładkę, blendujemy i nanosimy na tipsa. Wkładamy do lampy na 30 sekund. Tą czynność powtarzamy do uzyskania zadowalających efektów. Po uzyskaniu efektu nakładam Top No Wipe. Pamiętajcie, że możecie również użyć topu matowego. Wszystko zależy od tego, jaki efekt chcecie uzyskać. To tak na rozgrzewkę. Przejdźmy zatem dalej.